Cześć, siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy robić różne rzeczy na survivalu. No więc tak, dobra, przepalamy sobie żelazo i idziemy sobie ogarnąć villagerów. Villagerów. Dobra. Najpierw musimy wykopać dziurę. Ej, dużo tu jest tych farmerów. O, pierwszy chętny. Musimy ogarnąć sobie tych villagerów, ponieważ te villagery nam będą potrzebne, żeby zrobić taki trading hall. Czyli po prostu, żeby się na serio! Jezu. Dobra, ale musimy ogarnąć tych villagerów, zanim też będzie noc, żeby nas tu, w sensie, żeby ich nie zabili. No i trzeba, dobra, potrzebujemy łódki. O, jeszcze konia może oswoimy, ale nie mam siodła. Dobra, no i wiecie, będziemy rozmnażać te villagery, ale aha, właśnie, potrzebujemy wziąć trochę węgla, żeby zrobić pochodnie, bo jak tam się zrespi zombie, to nie będzie za ciekawe w tej dziurze. Gdzie jest ta dziura? A tutaj, dobra. Cyk. I proszę mi nie dać villagera. Halo! Proszę przyjść. Dzień dobry. Zostaw te drzwi. Kto ci je pozwolił? Dobra. Jedziemy. Siup. Kurde, nie trafiłem. No cofaj! No nie! Nie, nie, nie. Okej. Dobra. Zabuduję. Enderman, weź tam. Wyjazd stąd. Dobra. Kurde, a jak ja... No to trzeba zrobić coś takiego. Trzeba trochę zmodyfikować to. Żebym mógł przejechać łódką.
Dobra, ziutki. Zapraszam do mojego Lambo Gambo. No wsiadaj. Zapraszam. Kurde, no tylko widzowie, ja nie mam żadnego jedzenia. A dobra, wezmę te snopki siana i tyle. Okej, jedziemy, jedziemy. Lambo Gambo. No. Kurde. Aj. Trzeba tak zrobić, bo tam nie wjadę. Dobra. Kurde, no. Okej. No i mamy... O, ups. Mamy kolejnego wieśniaka, który będzie się przytulał z tamtym, żeby mieć bobodziarkę. Okej. No tylko jest jeden problem. Bo mam tylko chleba, nic więcej. O kurde. Czekajcie, ja muszę iść zamknąć ich. Tylko nie znikaj. Aha, jeszcze łóżka im muszę załatwić. Dobra, zaraz przyjdę, panowie. A raczej pani i panu. A co? Nieważne. Idziemy zrobić secika. Okej. Czy ja... O, mam ziemniaki. Ale łóżka są potrzebne. Okej. Jak wiecie, w ostatnim odcinku zginąłem. On był chyba z 2 miesiące temu. Sorry za taką przerwę, ale nie zawsze mogę nagrywać. No. No i też coś innego mam czasami do nagrywania. Kurde, łopatę. Ja bym zrobił kilof, dobra. Bo łopatę jeszcze mam. A, dobra, idę spać. Chyba im się nic tam nie stanie, nie? Nie wiem, zobaczymy. Czy ja mam wełnę? No tak średnio bym powiedział, no tak średnio. Dobra, daj mi to. Okej, cyk. Dobra, zaraz sobie podmienimy, ale najpierw musimy iść ogarnąć owce. Żeby zrobić im łóżka. Czy tu gdzieś są owce? O, jest, dobra. Trzeba będzie jeszcze farmy na pewno zrobić, owiec.
Dobra. Oczywiście możecie zostawić subika i lajka. Ja wam będę wdzięczny, ponieważ lecimy po 1000 subów do końca roku, a jak wbijecie 1000 subów, to będę jechał rowerem 50 kilometrów, więc polecam. Okej. Czy gdzieś tu jest jeszcze jedna owca? Pod ostatnim odcinkiem widziałem, że wam się spodobał ten świat survival, ta seria. No ja planuję tu co najmniej kilkanaście odcinków, ale nie wiem jak to no nawet więcej niż kilkanaście, nawet kilkadziesiąt. Ale zależy jak wy będziecie to oglądać, więc jak będziecie dużo osób to będzie oglądać, no to po prostu, wiecie, przedłużymy tą serię, bo też nie wiem, czy wam się to podoba. Po ostatnich dwóch odcinkach sądzę, że się podoba, tak mi się wydaje. No. Więc w ogóle pod ostatnim odcinkiem wbiłem, kurde no, 300 subów, więc bardzo wam dziękuję, że przez właśnie te odcinki z Minecrafta wbijam suby. Dziękuję. Dobra. Ile? No jeszcze trochę, bo my chcemy mieć tam bardzo dużo łóżek. W sumie te też będę ciął, czemu nie? Jak za darmo dają, to trzeba brać. I raczej ta seria nie zakończy się na przejściu gry i miecie najlepszego seta, więc naprawdę warto oglądać. No i co, w kolejnych odcinkach też będzie więcej do robienia, bo wiecie, zawsze na początku survivalu jest takie coś, że to nudno jest trochę, ale dobra. Musiałem iść ściąć drzewo, bo nie mam drewna na tego, na łóżka. No to też nie starczy. Kurde. Ej, jesteśmy w takim miejscu, gdzie nie ma tego, drzew w ogóle. Będzie trzeba zrobić mury. No widzowie, naprawdę, tu jest dużo roboty. Jeszcze po drodze sobie rzetniemy owce. Tu są jeszcze. Czy ja to zbieram? Nie wiem. Dobra, kolejne drzewo tniemy.
Okej. Okay. Idziemy zrobić łóżeczka. Czy to mi starczy? No nie wiem. Raczej nie, ale dobra, na razie nie potrzebujemy tyle łóżek. I tak jak mówię, warto oglądać odcinki, bo to, co się będzie działo w przyszłości, to mówię wam, że będzie fajne. Dobra. O, ile łóżek. Dobra, ja biorę się za kopanie. O, są villagery, nie zniknęły. Fajnie, fajnie. O, no to trochę to potrwa. Trudno. Okej, widzowie, na razie wykopałem takie małe pomieszczenie. Czy to im starczy? Nie wiem. Kurde, nie, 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 no daj mi tego dirta! Dobra. Halo? Proszę się podzielić. Rób ta, co chce ta. Dobra, ja muszę iść zrobić jeszcze, kurde, no muszę iść zrobić motykę, bo żeby wykopać snopki siana. Okej. Czy ja mam tu checkpoint? Mam, dobra. Włożę tu te łóżka. No i muszę ogarnąć jeszcze. Okej. I daj tam je to. Dobra. No na razie to chyba tyle. No i muszę iść zrobić, dobra. Kopiemy. Bo jak wiecie lub nie, po prostu motyką jest, po prostu kopie się szybciej, tak. Snopki siana. Idziemy gdzieś tu. O, jest. Ała, kurde, boli to. Nie pytam. Bo wiecie, zawsze to... Oni tak z tym nic w sumie nie robią, a nam to jest bardzo potrzebne, nie? Dobra, no na pewno w najbliższych odcinkach muszę zrobić farmę dosłownie czegokolwiek, bo nie mam jedzenia. Bo jeszcze muszę, kurde, rozmnażać te villagery, no to ja potrzebuję żarcia. Dobra, ziutki, zrobiliście już z tym... Zrobili? O, jest! Poseidon. Dobra. Kurde, jak nie mam jak to zakopać.
Jest ziutek mały. No i co? Dobra. Ała! Dobra, muszę zrobić jedzenie i muszę dać im, żeby jeszcze. Albo nie, dobra, później. Nie chce mi się teraz. Okej. Albo dam im teraz trochę, albo nie. Nie wiem. Zobaczę. Okej, muszę najpierw najeść się. No i co? Muszę iść na pewno jeszcze pozbierać materiały. No, nie powiem wam na co na razie. Przekonacie się w następnym odcinku. I sorry za mój fotel. Dobra, idę im. Czemu ja wziąłem? Po co ja to wziąłem? Ej, wy też tak macie czasami, że nie wiecie, po co wy to robicie w ogóle? Nie wiem, po co nawet wziąłem tego, ten. No kurde. Na serio. Przecież ja stąd nie wyjdę. Dobra, mata. Mata chlebata. Młody, zostaw to. Oj, oni się obrazi. Ej, coś tu się stało. Dobra, nieważne, później im to dam. Coś nie chcą robić bobo, nie wiem czemu. Musiał ogarnąć sobie tego konia i domek. No i jeszcze rozbudować te. Dobra, no to chyba w tym odcinku będzie wszystko. Ogarnęliśmy sobie zbrojkę w końcu. I te villagery porobiliśmy. No i co? Tym akcentem kończymy ten film. Zostawcie subika i lajka. No i co? Trzymajcie się, nara.